Chyba że tego mojego disco bym połatał.
To trzeba, ja mam jeden maszt taki, wiesz, na połatany, ten 4,30.
Znaczy masz czy żagiel?
Maszt. Bo żagiel, a żagiel to można by kupić jakiś stary.
Nie, to masz to mam. Nie, no ja mam, mówię, że dwa mam dwa, mam ten jeden szmatę, co się moją pierwszą Fanatika, a drugą to mam disco przecież, którego podziurawiłem.
No.
A disco był niezły w sumie. Tylko że wiesz,
A ile disco ma?
no disco jest 6,9. Trochę duży, nie?
Duży, duży. To trzeba, wiesz, jakąś piąteczkę.
No ale ten ma 6,1. Wiadomo lepiej, bo się wtedy lepiej operuje tym.
No.
Zobacz, na tej desce jak sunie, po prostu go ciągnie, tak widzisz?
No.
Bo nawet nie może zakrawędziować, dać jakiejś siły przeciw, wiesz, przeciw siły. <laughs> Jak to wygląda? To mi dobrze na nogach mógłby jechać, bo to bez sensu.
Pozycja klozetowa i do przodu.
A nie, to na łyżwach.
Na łyżwach. Na desce jest tam dalej, tak.
Tamty. Nie, to ten to spoko w sumie, na tych łyżwach to.
No.
Ale rzeczywiście ten co sobie doczepił tą rurkę. A co tam wędkarze jacyś się rozebrali?
Chyba tak, poubieranie w kombinezony te takie. O, Andrzej tu pomyka.
Ciekawe, czy bierą.
Jakaś tam drobnica na pewno, coś tam łowią.
W sumie to mnie to nie interesuje. To mnie bardzo interesuje.
Ja tam fajne jest łowienie pod lodem, ale ten <laughs> iceboarding jest dużo ciekawszy.
Tutaj widziałem, że to jest taka zajawa.
No. Przejdziemy tutaj.
Powiem ci, nie jest tak łatwo utrzymać ten kurs jednak taki, wiesz, to jest w miarę łatwo, ale może dlatego, że jest taka nierówności są.
Nie jest, nie jest. O, rówkę robi. Właśnie popatrzę, jak to.
Wiesz, w sumie to dopiero pierwszy raz próbujemy. Wiadomo, że wyczucie jest zupełnie inne na desce i inne wyczucie.
No. No bo musisz się nauczyć skręcać na tym. To jest inaczej niż tam. A tu chłopaki lecą.
Podoba mi się, bo ja myślałem, że wiesz, musi być cholerny wiatr, a zima i cholerny wiatr to jest cholerny ziąb, a to wcale nie musi być taki wiatr.
To jest ziąb. Ale tu na samym lodzie, jak ci mocno dmucha, to tu kurczę, jak tamten Polak w Ełku zrobił 98 czy koło 90 na godzinę na tym, no to weź. Człowieku, stówę po lodzie, <laughs> bez żadnych zabezpieczeń, praktycznie stoisz na desce i popylasz z taką prędkością.
No malutki, nie?
No.
Fajne.